Siema, z tej strony oskarinox osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć. Dzisiaj sobie zagramy w Granny e, na akurat na normalnym, gdy będzie ponad pięć łapek w górę, gram na ekstremalnym. Dobra. Okej, wyłączam, bo nie lubię. Dobra, i gramy. Spróbuję akurat dzisiaj przejść całego, e, ale wątpię w to, bo pierwszy raz gram w to akurat. Wcześniej tam miałem raz jakąś podróbkę, ale mi się nie podobała, więc no. Dobra. Budzi mi się. Dobra, idziemy. Dobra, idziemy na dół. Szybko szafeczki. O, świeca zapłonowa do auta. Dobra. Bardzo był mi by potrzebny klucz do zbrojowni. Dobra, to sobie szybko otworzymy. Potrzebna mi jest pułapka, bo akurat oglądałem takiego jednego youtubera i widziałem, że miał taką jedną fajną pułapkę, gdzie Granny da się zamrozić. No, dobra. A więc sobie pykamy. Kurde, gdzie ja jestem? Zapomniałem. Gdy będzie pięć łapek w górę, to robię... A, yy, gdy będzie... Yy, klikajcie łapki w górę i subskrypcje, bo mi są potrzebne. Zachęcam. Kto nie chce, to nie musi. Ale zachęcam, bo odcinki są codziennie. Co to jest? Nie wiem. O nie. On już tu idzie. Szybko kryć się. Dobra, i teraz sobie chwilę przeczekamy. Zachęcam, żebyście subskrybowali Olek, Podłoga Ity i Wiktorynox. E, nagrywają naprawdę fajne odcinki, przyjemne, przyjemnie się ogląda. Zapraszam, żebyście subskrybowali. Poszło już stąd? Dobra. Idziemy. Ja się strasznie cykam.
Się trochę cykam. Dobra. Dobra. To sobie tak zrobimy. Żeby przyszła. Musimy chyba troszeczkę hałasu narobić. Dobra. Dobra, narobimy sobie tam troszeczkę hałasu. Hmm. Dobra, jest tu. Przeczekajmy chwilkę i pójdziemy od razu do samochodu. No dalej, babulka, ruszaj się, ruszaj. Stajemy szybko, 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 szybko. No i coś przewaliłem, nie? Jak zawsze. Wiedziałem, że to przyjdzie. No jasne. Muszę widzowie idealnie słyszeć. Przyszła tu? No nie gadajcie, że ona mnie wyciągnie, nie? Jeszcze sobie sama narobi hałasu. Muszę coś sprawdzić. Dobra. Mam dzisiaj zamiar nagrać dwudziestopięciominutowy odcinek. Dobra, zaraz, poczekajcie, zaraz wyjdziemy. Ona stąd idzie? O Boże, już ja jestem widzowie, bo musiałem na chwilę coś zrobić.
Kurde, widzę, stresuję się. Tu? No. Ona idzie tu? Chyba tak. No, biegnie. Po dwudziestu latach. Co jest? Ole flash.
Do you want to play hide and seek?
No dobra, bądź cicho, babulka tej. No już, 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 już. No co mi niby zrobisz tą pułapką? Ja czekam, aż ona stąd pójdzie. O Boże. Zachęcam, żebyście subskrybowali Oskar, Podłoga Ity, Podłoga Sztos. Wszystkie te trzy kanały. Olek, y, Olek, y, Podłoga Ity, Wiktorynox przez dwa i, jakby co? Bez y, tylko N O X i y, Oskar, Podłoga Sztos, Podłoga Ty. Y. Dobra. O kurde. Szybko.
Przyjdzie tu? No niestety. Zginąłem. Wątpię, że przejdę akurat, bo jestem dopiero pierwszy raz w to gram akurat. Gdy będzie dziesięć... Aha, chciałam wam coś powiedzieć. Gdy będzie dziesięć subskrypcji, nagrywam z twarzą. Dobra. Co? Nara Grena. Siup. Nie ma. Co się śmiejesz jak głupia?
I see you.